A mianowicie trzeba rozwalić tę mózgownicę. Tu jest mózg gwiazdy porno. Ciekawe. Mózg kaznodziei, mózg nawet projektanta gier, który wspomina o grze RPG w realiach świata po wojnie atomowej. Ha, ha, ha. Mózg prawnika? Chyba do rozwodów mózgów, nie? To właśnie niszczymy w taki sposób. To także, ponieważ kiedy naciskamy Ctrl, to myślałem, że kontrolem można rozwalić to, ale nie. Nie da się. Trzeba rozwalić wszystkie te mózgi. Ej, jeśli mi się uda. Niestety za mózgi nie dostajemy jakichś szałowych ilości doświadczenia. Zacznij się ruszać. Nie, tam nic nie ma. O, to pewnie. Rozwalona tkanka najwyżej. Okej, drugi mózg. Tak. Właśnie tutaj cały ten poziom będzie składać się z niszczenia mózgów. Och, idź! Chłopie. Wow, double kill. I co teraz? Otworzyliśmy drzwi. Mało nie powiedziałem, otwarliśmy. A. Te drzwi stoją otworem. A te drzwi zawierają dodatkowe zastępy androidów. No, jak widzicie, tu będą dwie wieżyczki, tu bodaj, nie wiem, z 5 androidów. Jeden bodaj ma także wyrzutnię rakiet w taki sposób. Okej, okej. No i otwórzmy sobie. Bang, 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 ba, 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 ratatatata. Walka z nimi jest banalnie prosta, ponieważ szarżują, no trochę trudniej jest z wieżyczkami, które potrafią dokopać. Dobra, załatwisz go na czysto, czy... Tutaj można się kryć, z czego skorzystam na pewno. O, chowaj się. A, ratatatatata. Dobra, tu jest chyba wyczyszczone, czy... Aha, dobra. Może tak przesuńcie się. Jedna wieżyczka poszła, czyli to czas na przesunięcie się dalej. O, jeśli ktoś tam jest... Nie ma, nie ma, nie ma. Dobra, rozwal się. Rozwal się. Wow, uuu, to nie było fajne. A, to też nie jest fajne. Ulecz się. Kurde. That was mean.
Skontrolujmy jeszcze stan amunicji. Powinien wystarczyć. Dobra, niech Elise teraz. Zobaczmy. Jesteś, jeszcze jesteś. Jesteś niemiły. No. No wystaw łeb. Ach. <laughs> Pięknie. Używamy terminalu. Tam już nie będzie żadnych wrogów. No i mamy mózg artysty. Pustkowie zbyt ponure. Dobra, rozwalamy ten mózg tak samo jak pozostałe. Ej. Ej, no to jest trochę naprawdę tricky. Rozwal. Rozwal. O, a ja myślałem, że bolało, kiedy obciąłem sobie ucho. Panie Vincent van Gogh? Ja tu prawdopodobnie nawiązanie do Vincenta van Gogha. Co te wieżyczki mają ciekawymi? A, amunicja. Mhm. I otwieramy drugie drzwi, to właśnie będzie w taki sposób przebiegała nasza rozgrywka na tym poziomie. Ach. Mamy właśnie te trzy korytarze, jeden już wyczyszczony. Udajemy się do następnego. Standardowo luneta Rebeka z tyłu, zapewniają wsparcie. Brzmi jak moja suszarka. A dobra, jeszcze zapiszę, kurczę. Jestem taki podekscytowany. Naprawdę staram się to robić jak najszybciej, tylko mogę. I gra mi tego nie ułatwia, ponieważ zacina się. O! Mogłoby sobie darować. Bang, bang, bang. Wielki bajzel plazmowo, rakietowo, gaussowo, laserowy. Spaliłem. Żeby to przyspieszyć, to już udam się szybko tutaj, szybko. O, chowaj się. Dobra, jeszcze rozwalimy. O, jak miło. To może bardziej do przodu. Hello! Haha. Dobra, moja postać trochę stanowczo za dużo życia traci. Pa, pa.
Uszkodzenia. Aj, Alice, wstań. Wstań, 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 wstań! To jest w ogóle, w tej grze jest mnóstwo przydatnych skrótów, z których oczywiście nie korzystam. Ponieważ mam zboczenie na temat myszki, tak. Lubię wszystko myszką wykonywać. Kolejny terminal. Ach. To spore ułatwienie po Falloutie, kiedy miałem te cudaczne problemy z polami siłowymi. I tu mamy mózg naukowca. Może go załatwisz? Ach. Rzut izometryczny jest bardzo niewyraźny, jeśli chodzi o takie celowanie. Przestań, takie działania poważnie osłabiają wiązania kowalencyjne mojej szarej materii. A. Czyli w to samo miejsce jeszcze? Hehe, móżdżek. To wszystko ładnie pozamiatano. Ostatnie wrota otwarte. Okej, broń załadowana, broń załadowana. Zapis. To jest naprawdę proste. Będzie jeszcze prostsze, kiedy przestaniesz się zacinać. Dziękuję. Ach. Nie wiem czemu, ale w okolicach jakiegoś 80. odcinka Fallout mi zaczął paskudnie kaszanić. <clears throat> Generale, no co ty robisz? O, w tył. Piękna luz. I otwieramy ostatnie już drzwi. Te dla odmiany są trochę inaczej umiejscowione, to znaczy pomieszczenie. No drzwi także. Aha, i przy okazji tu chyba jest od razu mutek. Mutek. Ach, Android. A panie to... Panie tego nie widzą. To akcja dla szturmowca. Samotnego bojownika. Auć. Dobra, paszał. Może to przyspieszmy.
Jeśli mi się uda, to może zacznę już pruć do wieżyczek. A, Halis, nie w taki sposób! Nie mówiłem, dam nic o tym. Czy jeszcze tutaj ktoś jest? Dobra. Ach, wyrzutnia rakiet. No, pokaż się. Tylko się pokaż. Au. Haha, ha, ha, ha. Jeszcze ta paskudna wieżyczka. Jeszcze raz. Au. Dobra, chowam się. Chowaj się, chowaj się. Ech, stresujące to zacinanie. Czyż nie? Zniszczył. Nie widzicie tego. Och. Rany, to tylko wieżyczka. Nie gryzie. No, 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 no. Z życiem! No i wieżyczka w ruinie. Znaczy leży w Można powiedzieć w ogóle leży w ruinach? Raczej to jest zarezerwowane dla leży w gruzach. Terminal. Okej. I ostatni już móżdżek. Mózg polityka. O, taki to z przyjemnością.